Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Uśka. Zapraszam Was na Cities Skylines. Ojej, oni znowu, patrzcie, oni znowu zapotrzebowanie na e, przemysły, e, na rejon przemysłowy lub biurowy. Nie wiem, gdzie tam jeszcze mogę parę biur dostawić? Macie pomysł? Okej. Dlaczego przez chwilę wyglądało to tak, jakby tu sklepy były. O, gdzie mogłabym dostawić może ewentualnie parę biur? Tutaj? Ciach. Ciach. Co prawda... Czekajcie. No. <clears throat> No momencik. O, hop. Ciach, tu odklikamy, żeby nam się z tyłu jakieś dziwne rzeczy nie stawiały. Brakuje sklepów. Zaraz ludzie będą się złościli, że nie ma kto kupować towarów. O, okej. Dobra, na chwilę zrobię przerwę, włączę pauzę. Nie wiem, czy to prawda, ale tak mi się wydaje, bo to już troszeczkę czasu minęło. Ja mam sklerozę daleko posuniętą. Wydaje mi się, że ja zastanawiałam się nad tym, żeby tutaj coś zrobić. Tak, na pewno coś musiało być, bo jeszcze zastanawiałam się, jak drogi przeprowadzę. Czy pociągnąć mimo wszystko jednokierunkową? Tak, tak mi się wydaje, że to tak dokładnie było. Mhm. Tak to było. Okej, dobra. To zrobię tutaj. Troszeczkę jeszcze sklepów. Proszę, hop. Zbyt mała odległość. Tyk. Pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, elegancko. Fajnie, jak wszystko jest równo, ale tutaj już widać, że, że, że coś nie pykło. Coś nie wyszło. Chociaż wiecie co, zastanawiam się, czy tutaj też nie zrobię e, e, jednokierunkowej. Chyba tak zrobię. Ciach. Mm. Hop. Hop, hop.
O, patrzcie. Znowu odkryłam coś nowego. Ha, ha, ha. Tylko dlaczego to nie przeciąga się dokładnie, jak ja bym chciała? O! Dobra, nieważne. Funkcjonuje. Ważne, że funkcjonuje. Okej. To teraz jeszcze tak. Stąd. Um, co to jest w ogóle? Nachylenie. Małe, żadne. Nie, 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 nie bardzo wiem, o co chodzi, no ale okej, zostawię to na razie tak, jak jest. Zrobimy teraz tak. Hop. Dobra, zniszczymy ten sklep. Dawaj, stawiaj. Zbyt strome zbocze. Ach, dobra. Teraz zrobimy tak. Ciach. Mamy? Mamy. Okej. Teraz e, stąd możemy tutaj. Stąd niech będzie, że możemy tutaj. Hop. Bo <laughs> to dopiero górki pagórki. Patrzcie od razu z samochodami. A co? Kto bogatemu zabroni, nie? Okej. Teraz zrobimy tak. O, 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 o. Stąd pojedziemy tak. Okej. Okay. Koślawo, ale, ale jest. Musimy teraz jakoś tak połączyć, żeby to miało ręce i nogi. Okej. I, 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 i. Stąd. Nie, w sumie na razie jest ok. Dobra, na razie jest ok. Tutaj zrobimy mm, dwukierunkową.
Hop. Hop. Mm, no, hop. Troszeczkę za daleko, to zrobimy sobie tutaj. Niech będzie dość... No i widzicie, tu się zaczynają pojawiać schody, bo zrobiłam mm, krzywo. I przez to budynki też są krzywo. Ale co tam, kto by się przejmował, nie? No przecież nie my. I teraz tak, hop. Dość denerwujące każdą sztukę, każdy kawałek pojedynczo klikać. Hop. Ciach, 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 ciach. Tutaj powstają takie malutkie kwadraciki. Okej. Irytujące. Hop. Hop. Ciach. Tak, tak. Tutaj. Okej, na razie wydaje mi się, że powinno wystarczyć. Aha, woda, widzicie. Przydałby się taki drobiazg jak woda. Ale kto by tam się przejmował takimi drobiazgami? Kto by się przejmował takimi drobiazgami? Okej. Woda jest? Jest. Ciężarówki w sumie też mogą przejechać bez problemu. Zobaczę, jak to wygląda kwestia mm, pożaru. Postawimy tutaj taką malutką stac-, y, straż pożarną. Nie, no chyba musimy jednak większą postawić. Ups. Okej. Sklepów na razie, moi drodzy, to Wam wystarczy. Proszę się nie użalać.
Nie narzekać. Mm, okej. Chwilowe rozwiązanie. Teraz brakuje znowu fabryk, tak? Czy jakiś tam miast, e, nie miast, tylko mm, bloków, e, Boże, bloków biur. Muszę jeszcze raz tu spojrzeć, jak to wygląda. Szkoła średnia. Jak wygląda ogólnie moja e, dostępność szkół wykształconych. Bardzo dobrze, bardzo dobrze wykształconych też jest bardzo dużo. Okej. To muszę zrobić jeszcze parę biurowców, bo inaczej wygląda to słabo. No. Ojej, no patrzcie, widzicie? Nie, nie wezmą sobie. Dobra, już się podłączyli jakoś tam. Mam nadzieję, że zaraz będę mogła to pousuwać, bo bardzo mi się nie podoba. Um, Okej. Gdzie ja, jak ja to zrobiłam? Powiedzcie mi jeszcze raz. Um, jak to było z tym wykształceniem? Um, dobrze wykształceni są gdzieś tutaj, nie? A nie, jak mogę... Um, czy ja mogłam tu sprawdzić, na jakim terenie, jak to tam z tymi ludźmi jest, tak? Wysokie, niskie, czy coś to można było. Okej, zobaczymy. Um, gdzie mogłabym postawić jeszcze jakieś biurowce? Zdążę w ogóle dzisiaj jeszcze to zrobić? Dzisiaj mam parę minut jeszcze. Um, na, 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 na. Tu są ludzie, którzy są przyzwoicie wykształceni. Wydaje mi się, że... O, dalej tu mam jakieś naciupciane. Hop, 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 hop.
Hop. Co to jest w ogóle? Zbyt wysokie podatki. Okej. Ty jesteś też jakoś tak słabo tutaj. Robimy tak. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Biurowce bezpośrednio przy śmieciach. Przykre. Trochę. No ale cóż. Co ja porobiłam w ogóle takie jakieś dziwne rzeczy, wiecie co? Tutaj dróg na robiłam. Okej. Hmm, macie, nie wiem, nie mam pomysłu, gdzie, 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 gdzie stworzyć tutaj. Tu bym stworzyła, ale tu jest, widzicie, tu jest brudno. Co ja tutaj mam? Spalarnię. Hmm. Ja ją chyba specjalnie nawet tak postawiłam, nie? Też mi się tak wydaje, że ja to tak specjalnie zrobiłam. O, a tutaj? Co tutaj mam? Biura. Dobra, to rozszerzymy troszeczkę te biura. Miejsce. Tylko jak to zrobić, żeby... Nie chciałabym znowu spowodować korków. Okej. Muszę to troszeczkę podnieść. Ale jak podniosę, to znowu nie mogę za bardzo użyć, nie? No właśnie. Okej. A to, co teraz zrobię, to ja wiem, ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Jak to wygląda. Ale to wtedy mogę sobie, powiedzmy, że z autostrady zjechać, tak? Okej. Okej. Hop. Hmm.
No wiem, bez sensu. To, co teraz robię, jest bez sensu, ale już konsekwentnie. Przynajmniej postaram się jakoś to tak... Dobra, i zaraz zobaczymy, co się stanie. Czy ja zrobiłam tutaj gdzieś metro? Jakiś przystanek z metrem? Tutaj, nie? A autobus? Nie zrobiłam. Okej. To zrobimy. Mm, albo i nie zrobimy. <laughs> Albo i nie zrobimy, bo ponieważ... Bo ponieważ... Um, niestety um, musiałyby one przez autostradę przyjeżdżać, a tego bym w sumie nie chciała. Uważam to za zbędne. Chyba że przeciągnę jakoś pod spodem drogę znowu na obkrętkę. O, nie. Tu coś nie, nie funkcjonuje za dobrze. Okej, nie ma wody. Okej. Nie chciałabym mieć korków. Tu jest metro. Mogłabym w sumie stąd. Jest tu linia? Czekaj, muszę. Nie, to jest tylko linia... Nie, no tak, jest linia metra.
Zobaczymy. Na razie zostawimy to tak, jak jest. No to na razie. Zobaczymy, co tutaj się stanie. To mi się nie podoba tak w sumie bez sensu postawione. Okej. Hmm. No dobrze, zobaczymy zaraz. Okej, ale patrzcie, sytuacja się troszeczkę uspokoiła bez konieczności mm, bez konieczności stawiania nowych fabryk. No w sumie dobrze. Chyba za bardzo się koncentrowałam na tych fabrykach i jakoś nie zwracałam uwagi, że mam ludzi w sumie wykształconych. No ale nic, to następnym razem. A póki co... Mhm, za mało sklepów, okej. <laughs> Wszystko jasne. Tym zajmiemy się następnym razem. Póki co serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo mnie to cieszy. Jeśli nie, to trudno. Życzę miłego dnia i do następnego razu. Trzymajcie się. Pa!